W Sewilli trzeba się elegancko ubierać. Zmieniam wtedy swoją garderobę. Mimo że odwiedzam Anię kamperem, to zawsze znajdę w swojej garderobie białą koszulę, żeby móc czuć się w klimacie Sewilli. Kochani, zawsze jak jestem w Sewilli, muszę odwiedzić sklep z kapeluszami. Kocham kapelusze, a tutaj mają przepiękne modele i to jest jeden z najstarszych sklepów z kapeluszami w Sewilli. Hola, buenos días.
¿Qué tal, Cristina?
Jak się masz,
¿Cómo estás?
¿Qué tal, Cristina?
Kristina?
Siempre cuando yo ando en Sevilla necesito comprar de sombrero.
Zawsze, kiedy jestem w Sewilli, to muszę sobie kupić kapelusz.
Sí. Och, me gusta, me encanta.
O, podoba mi się. Jestem zachwycona.
Siempre querías este color, ¿no?
Zawsze chciałaś ten kolor.
Sí. To są kapelusze z Sewilli. Osoby mieszkające w Sewilli ubierają się bardzo elegancko, zawsze z klasą. I posiadanie kapelusza to jest must have.
Pues aquí llevo dieciocho años, pero realmente es un negocio familiar, es de mi familia desde hace más de cien años.
Pracuję tu osiemnaście lat, ale w rzeczywistości jest to biznes rodzinny, należący do mojej rodziny od ponad stu lat.
Sí, la verdad es que sí que se usan.
W Sewilli wszyscy noszą kapelusze.
En verano se usan más porque aquí siempre hace mucho calor, entonces para protegerse del sol.
Latem częściej się je nosi, ponieważ jest tu bardzo gorąco. Kapelusze chronią przed słońcem.
No i? Mhm. Popatrzcie tam.
Tak, od zawsze.
Siempre.
Sí, sí. Ay,
Este, este es perfecto, ¿sí?
Ten jest doskonały.
está bien, ahora sí.
<laughs> Biorę.
<laughs> No to bierzesz.
<laughs> Uwielbiam te pudełka. Zobaczcie, tutaj się kryje bardzo dużo kapeluszy w środku. Takiego pudełka niestety nie dostanę, ale to jest ich marka i chowa się tutaj wszelkie rodzaje kapeluszy, wszelkie fasony. Ale ten, który ja kupiłam, jest stricte fasonem z Sewilli. A, ruszamy.
Mhm. No co? Idziemy. Cristina,
Muchas
Kristina,
muchísimas gracias.
gracias.
dziękujemy bardzo i widzimy się następnym razem, gdy Magda przyjedzie znowu do Sewilli.
Y nos vemos a la próxima cuando Magda venga a Sevilla.
Oh yeah.
Te vemos de nuevo y venimos a comprarnos otro, otro sombrero, ¿vale?
Przyjdziemy ponownie kupić kolejny kapelusz.
Sí, sí. Muchas gracias.
Dziękujemy bardzo. Miłego popołudnia. Do widzenia.
Buen día, hasta luego.
Do zobaczenia.
Hasta luego.
Zakładam go na głowę.
No, zakładaj, zakładaj.
Przecież nie mogę nosić, kochani, kapelusz w torbie nigdy. Zawsze na głowie. O kapelusz wyższa idę teraz.
<laughs>
O! Uwielbiam to miejsce. Ten kadr jest przepiękny.
Kiedyś to był meczet, dzisiaj katedra.
Hmm.
Kiedyś było wejście, a dzisiaj wyjście.
Piękne jest połączenie tych stylów.
No. A ty wiedziałaś w ogóle, że tu jest pochowany Krzysztof Kolumb?
Mhm. I ta wieża jest symbolem Sewilli.
Dokładnie.
Giralda.
Posiedzimy sobie tutaj chwilkę. Mm. Oj.
Ania jest bardzo ważną dla mnie osobą i w sumie jest bardzo bliską mi przyjaciółką. Na samym początku pomogła mi w wielu rzeczach i w dokumentach, i tak naprawdę w szukaniu mieszkania. Za każdym razem mogłam do niej wykonać telefon i nigdy nie powiedziała nie, więc na pewno myślę cieplej o tym miejscu, bo podała mi rękę i wprowadziła mnie w kulturę hiszpańską. Kochana, dziękuję ci bardzo.
No, pa, pa.
Do zobaczenia. Mua.
Buźka.
Ciao. Zawsze chciałam to zrobić. Sprawdzić temperaturę w Sewilli jajkiem. Mam je akurat w kieszeni. Och, ciągle rzadkie. To znaczy, że musimy jeszcze poczekać na lato, bo normalnie latem ścina się w parę sekund. <laughs>